Zastanawialiście się kiedyś, jak wyglądałby świat, gdyby nie było zawodowych mechaników samochodowych? Alo, dzwoniłem trzy godziny temu. Mówiliście, że pomoc drogowa będzie za godzinę. A dalej nikogo nie widać. Dobra, czekajcie. Ktoś jest.
Pozdrów Helenę i dzieciaki. Pan zamawiał pomoc drogową?
A po czym pan wnosi?
A, wie pan, od małego miałem intuicję. Zawsze jakoś tak przeczuwałem. To co się zepsuło?
No chyba pan jest od tego.
Wszystko będzie dobrze.
Co pan robi? Co z moim samochodem? Co to za pomoc drogowa?
Pomagam jak mogę.
To pan się nie zna na samochodach?
Pan myśli, że gdybym się znał, to by mnie ktoś podwoził rowerem?
Auto nie odpala, a to oznacza, panowie, że nie mamy transportu na mecz.
Problemy to nic innego jak nowe możliwości, jak nowe wyzwania.
Masz zakaz cytowania czegokolwiek z tej książki, co ci kupiliśmy na urodziny.
Ale Przekraczaj swój horyzont to piękna książka, która pokazuje, że ograniczenia istnieją tylko...
Zaraz poznasz nowy wymiar ograniczeń w miejscu, którego nie spodziewał się twój life coach, jak nie przestaniesz. Jakie mamy opcje?
Jako informatyk sugeruję, żebyśmy wsiedli i wysiedli z samochodu. U mnie działa.
No świetnie. A jak to nic nie da, to ściągniemy nowe sterowniki do spryskiwaczy. Bardzo pomagasz. Co myślisz?
Myślę, że zgodnie z książką, której nie mogę cytować, należy poczekać, aż samochód sam dojrzeje do decyzji, aby ruszyć, bo zrozumie, jak ekscytująca jest droga sama w sobie.
My w środku. Ty pchasz.
Dobry? E, samochód mi padł i powiedzieli mi, że tutaj ktoś może pomóc. Tylko spokojnie. Nie może się dowiedzieć, że nie znam się na samochodach.
Dzień dobry. A z daleka pan pcha? Tylko spokojnie. Nie może się dowiedzieć, że nie znam się na samochodach.
A, ze trzy kilometry. No, pech, że pod górkę. Idzie nieźle.
A jakieś podejrzenia, co mogło się stać? Sprytnie. Piąteczka.
E, najpierw zrobił takie jak zmieniałem bieg, a potem takie i zaczął szarpać. Szlag. Za mało konkretnie. E, nie wiem, czy to nie kolibrator.
Ostatnio kolibratory się psują.
Hmm, nie wiedziałem, że coś takiego istnieje.
Muszę to wygooglować. Proszę powiedzieć, czy samochód był kupiony w miesiącu z literą R?
Zgadza się. W czerwcu.
A czy jeśli jedzie pan bardzo szybko i nagle hamuje, to słyszy pan taki pisk? Ryzykownie, Andrzej. Ryzykownie. Nie wiesz, czy to u każdego?
A wie pan, że tak? Skubany. Zna się na rzeczy.
To kolibrator. A wie pan oczywiście, co to znaczy dla samochodu? Wszystko albo nic.
Że jest zepsuty.
Zgadza się. Cieszę się, że mogę pomóc.
Hm. Rozegrałem to genialnie.
O mały włos, Andrzej. O mały włos.
Świat bez mechaników samochodowych zrodziłby zdecydowanie zbyt dużo problemów. Wybierając szkołę branżową o kierunku mechanik pojazdów samochodowych, zdobędziesz zawód i umiejętności, których potrzebuje każdy, kto parkuje swoim autem w garażu. Najlepszych mechaników czekają wyzwania na trasach rajdowych i wyścigowych, nie mówiąc o uznaniu ze strony tych, którzy kochają auta i poświęcają im całe swoje życie. Wybierz szkołę branżową lub technikum i dołącz do nich.